Icho, witajcie w Civ 5, Mekka i Medyna na pierwszym planie, a to oczywiście oznacza, że gram Arabią na postapokaliptycznej mapie skąpej w surowce i widać, że jest biednie. Aczkolwiek tutaj widzimy fantastyczną rzecz. Ja żem do tego doprowadził, że się tak pochwalę. Te miecie sprzedałem i dwa żelaza dałem Olkowi i zgodził się Rzym zaatakować. Także no klasyka, dziel i rządź. Jak się będą bili między sobą, to nie będą bili najprawdopodobniej mnie. I o to chodzi. Nie chciałbym się z żadnym bić na tym etapie, bo obydwaj są dobrzy w starożytności, bo te ich unikalne jednostki silne, no właśnie z tej epoki pochodzą. No ale w tym momencie mam nadzieję, że oddaliłem widmo wojny. Oby tak właśnie było. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Jeszcze dwa miasta będę chciał założyć. No bo zobaczymy, czy to się uda w ogóle. Demografia, jak tam się prezentuje. No najwięcej woja ma Aszur. Jezu, połowę muszę mieć tego, co oni, żeby się jako tako bezpiecznie czuć. I te mury muszę mieć, bo bez murów w takim płaskim terenie, otwartym. O Jezu. Mam nadzieję, że nie do mnie.
Maheda Ebishakatsip.
No okej. No, bijecie się, to idź. Jezu, się przestraszyłem, że jakaś wojna. No kurczę pieczone. Zdążyłem się wyleczyć. Jezu, dwa. Ja już myślałem, że niedługo sobie tego łucznika tutaj ubiję. I sobie tego robotnika Jezu, jak go słabo zaatakowałem przez tę rzekę. Jaka bieda. Nie, no tu by się przydał ten robotnik. Come on. To będę chyba tego musiał wysłać. Bo nieprędko go wezmę, się okazuje, skoro mnie tam będzie pyrgał. Mogliby tutaj pomagać do jasnej, ciasnej anieli. Jakiej... Jak bolało. Osłonę sobie będę musiał wziąć, jak tylko awans będzie. No ale to nie tak szybko chyba. No, bijcie się. Co wy tutaj robicie? Będzie łaził w tej we w te. Tutaj idź se splądruj. Ta, tylko że to jeszcze może być tak, że oni się biją, ale tylko teoretycznie. I się okaże, że... O, no właśnie, właśnie, ja bym chciał to zniszczyć.
Się okaże, że jednak mnie zaatakują. Dobra, poszedł sobie. Co jest tutaj? Łazi w tej weftę. Dobrze, że nie zbrojny. Ja bym już potrzebował zbrojnych. I te łuki kompozytowe, jak one będą już dostępne, a idziemy do nich, to zdecydowanie bezpieczniej się będę czuł. No nie no, straszy mnie on. No, autentycznie. Ja to jakieś bitwy chciałem zobaczyć. Za 5 turek będę mógł zrobić kamieniołom tutaj. Co mi się podoba. A ja tu chyba już pójdę. Tym też już sobie pójdę. Tylko może z eskortą jakąś? To głupie nie wydaje. <laughs> No dobra, damy go tu na razie. Tutaj też te mury muszę zrobić. Z murami autentycznie będzie o wiele bezpieczniej. Siedzę jak na szpilkach, jak to zwykle na początku tej gierki. Dobra, zaczniemy to, a za 3 tury się przestawimy. O, lecz się, lecz. Mój ty drogi przyjacielu, cóż my tutaj mamy? Nie, rozwijać się trzeba. Zostawię go na razie tutaj. No i teraz osadnikiem pójdziemy miasto założyć. Tu. Albo czekaj, a chociaż nie, on odkryje. Te pola boku jeszcze trzeba odkryć. Jeszcze tutaj też gierka pokazuje. Tu w ogóle może być już stolica Grecji właśnie. Ateny tu mogą być. No i o Jezu. Głód. Nie możemy na to pozwolić. Trzeba łuki na pewno zrobić. O, świątynia Artemidy, przydałoby się. Dobre by to było. I potem jeszcze jednego. Tylko że musiałbym to przestawić, cholera. Stagnacja? Ojej. Ale bieda, spichlerz mi tu potrzebny też obowiązkowo.
Założono Panteon. O, patrzcie. Żelazo. Jak tu założę miasto, to nie sięgnę tego. 1, 2, 3. Tu bym musiał. Ojejku, ale to bliżej tych Aten. <laughs> To trochę ryzykowne się wydaje. To jednak tu. O, teraz gierka skapnęła się, że i tu można. No dobra, śpij sobie na razie. Ty się musisz wyleczyć i musisz mi tego robotnika zgarnąć. I ten obóz Wilno się ucieszy, będzie zadowolenie dawało. Co jest dobre oczywiście. A, już se zbudowałem świątynię Artemidy. Dobra, mamy to. Tu idziemy po mury, szanowni państwo. Absolutnie. Mhm. Ty, chopie, idź to ogarnij. To jest nawet niezłe pole, a będzie za chwilę jeszcze lepsze. 2, 2. Ty, no weź mnie nie strasz. Zbrojnych już ma skubany. Tu, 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 tu. Taki kawał jeszcze do tego. Potem już po biblioteki idziemy na pewno. Chociaż tu są zbrojni jeszcze, ale nie, jak będę miał te łuki, to już będę się czuł w miarę bezpiecznie. Tylko że będę jeszcze to musiał przezbroić. Jezu, gościu. Idźże stąd. Idź tam pod Rzym. Zobaczymy zresztą, ile oni miast mają. Dobrze by było wiedzieć. W sumie już to możemy zrobić. Przegląd dyplo. Ile ty masz?
Χαρίζεστε.
4 ma. No to sporo.
Yom tablach.
Dariuszek. 2. Dydonka.
Dam.
Mówi, że da, jak zwykle też 2.
Halak.
Aszur.
Halaka damik.
2. To nie tak dużo. I Oktawian.
Salve.
4. No to moi sąsiedzi mają najwięcej. No niedobrze. Troszkę... Kurde, topornik przyszedł. Nie no, nie chcę się z nim bawić. Nie chcę się z nim bawić. Topornik jest straszny. Ja to łucznika muszę wysłać. Jeszcze tym łucznikiem może na ten obóz pójdę. Nie ucieknie, mam nadzieję, ten robotnik. Chociaż ktoś inny to może zdobyć. Grek tam może się wybrać. Choć teraz ma robotę.
Dobra, wyleczmy się tutaj. Załóżmy to miasto w kurze Greka. Damaszek, pięknie. No. Musimy to obrobić i to musimy kupić. I kupmy też od razu to, bo jak się Grek wkurzy, to niech to zrobi od razu. Przeprosimy i mam nadzieję, że będzie z głowy. No, jakby jeszcze gierka mi to potem wzięła. Ale było dobre. Ale chyba nie dam rady, nie zdążę tego wziąć. Najpierw farma, bo z tego pola korzystamy. A potem to złoto. Zero zadowolenia. No dobra, zdążę. Nie no, kupić to? Znaczy nie jestem w stanie teraz, 75 kosztowało. No i tu mury zrobimy. <laughs> 75. No, a zdążyłem powiedzieć. Ciekawe czyje to. Nie no, Ateny zakładam. Najbardziej uśmiechnięci ludzie, Jezu. 19 zadowolenia. Zajrzyjmy. Mhm. Czemu trzymasz te jednostki pod Atenami? Weźże idź na Rzym. Gościu, gościu. No i tego wyślemy tutaj. A tego... No, przepraszamy. No już więcej... No bo zakładam, że tego obszaru nie traktuję jak swój. Więc o to się nie czepi. Miejmy nadzieję, bo jak się czepi, to może być problem, bo może być wojna. Idziemy po legalizm, czyli pomniki wszędzie będą. I już 10 kultury, przyzwoicie. Wracamy się. O Jezu! Żeby nie odbili. Mój robotnik, mój, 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 mój. Możecie pomagać, ale proszę, kurde, go zostawić w spokoju. Jejku, terakotowa armia, ciekawe kto. Oby nie Grek i nie Rzym. Dobra. Nie ma tego topornika. Okej, 3 łuki będę miał, to już jako tako... No, tyle zapłaciłem.
بكل ربيو في قلم ثنا شوي لخ بقرب.
Z chęcią, z chęcią. Nie wiem, gdzie jesteś, ale z chęcią. Przyjaciele mi potrzebni. Szczególnie jeśli na przykład są po drugiej stronie Grecji albo Rzymu. Oj kurde, to jak on strzeli... Czekajcie, ale mi się chyba udało. Chyba na krzywy ryj to zgarnę. Bez walki. Ale to doświadczenie nie wpadnie, a trochę szkoda.
On teraz strzeli, nie wejdzie. Jak tu nie ma żadnej jednostki, to za darmo. Ale kurde. Nie, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Była jednostka, ale barbarzyńska. To dobrze. Nie, kurde. Miałem zabić przecież. Nie no, martwi mnie ta stagnacja strasznie. A ten tu czego se stanął? I se stoi. No, dawaj tę faremkę. Za 3 tury będzie ludek, damy to złoto. O, i muszę zebrać też odpowiednią ilość złota na przezbrojenie tych moich łuczników. 2, 2. Jak będę robił osadnika, to przestawię, wrócę do tej miedzi oczywiście, bo tu jest 3 produkcji. Tylko żeby teraz tutaj niczego nie było. Dobra, chyba się upiekło. O, i awans zdobyłem, bardzo dobrze. Zabierz, fantastycznie. Idziemy po to złoto. No tego sobie już tutaj zostawimy. Zgodnie z planem przestawimy. 16 tur. I awansik. Pójdziemy w tę osłonę. O. Kurde. On mnie autentycznie straszy. Chyba zrobię po tych osadnikach mury i tutaj. No dobra, nie będziemy tutaj odkrywać, kombinować. Idziemy. O, miasta mi się powiększyły. 8 tur do kolejnego, a tu 23. Nie, nie mogę sobie na takie rzeczy pozwolić. To bym najchętniej chyba wziął i obrobił. 12, 8. Nie no dobra, idźmy w to. Niech się rozwija. Tu jest 3. No dobra, niech to będzie. Za 32 tury, kurczę. Dramat. Jejku! Idzie do mnie już. Nie, no nie dam rady przecież. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O Jezu. Przyjaźń.
Tam.
Dyskusja.
Tyśpuk.
Zmuszenie odmówić. Nie no, przegram przecież, jak mnie zaatakuje. Nie obronię się, będzie już po grze.
Halaka damik.
Też nie. No i co? Kurczę w mordę jeża. Ja tu, szanowni państwo, tyle zapłaciłem za tę wojnę, a oni tak się troszeczkę pobili i finito. Co to ma w ogóle znaczyć? Mury trzeba zrobić. Stagnacja jest to. O jakim to cudem, jak był głód. Nie no, muszę kogoś namówić do wojny, żeby go zaatakowali. Może mój przyjaciel, handel.
يوم تابلخ هلاخ مر ثين خصار لبخ لا شرير.
Kurde. Może on kogoś zaatakuje.
خاريزستي
Wypowiedz wojny, no będziemy próbować.
روشير.
Dydona. Ojejku, nie godzi się.
Usapos.
Nie no, idzie na mnie. Nie, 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 nie.
Apekometa.
Kopię, kurde. Ma złoto w ogóle.
Usapos.
Nie Dydonka.
Usapos.
To może Dariuszek. Kurde, no nie zgodzi się.
Usapos.
Dobra, bez tego może. Masz.
Usapos.
To może jak nie Dariuszek, to może Aszurek.
Apekometa.
Nie no, idzie na mnie skubany.
Usapos.
No nie, no nie dam rady mu przecież. Będzie po grze już, szanowni państwo. No gdzie ja takim jednostkiem, jak ja mam się tu wybronić? Niby. O jejku, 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 jejku. Mógłbym wykarczować ten las, żeby przyspieszyć tutaj te mury. Problem jednak polega na tym, szanowni państwo, że no tutaj nie ma tej produkcji i ten las mi jest potrzebny, jakby nie patrzeć. No zanim ja tutaj to wszystko zrobię, to przecież jeszcze ruski rok minie. Ale mam teraz w portkach normalnie. Kurde, może Aszur go zaatakuje. Aszur ma dużą, dużą armię.
Halaka damik.
Wypowiedz wojnę.
Ana.
Aleksander. Dam ci żelaza.
La nimagur.
Złota. No nie no, ktoś go musi zaatakować.
Ol.
Oni teraz nie mogą.
Quidvis. Etiam.
Ciekawe ile to potrwa jeszcze. Dydona, handel.
Dom.
No mówi, że da.
Halak.
No.
Bal.
Nawet oddam tę miedź.
Tishpuk.
No weź, że błagam cię, kobito kochana. Nie, no to nic z tego nie będzie. No dobra, trudno w takim układzie, szanowni państwo.
Χαρίζεστε.
Szykujemy się na wojnę. O Bosiu. To jest do wygrania w ogóle, nie wydaje mi się. Kompletnie mi się nie wydaje. O kurde. Jezu, jeszcze generał wielki. Fortyfikuj się. No weź, że idź kogoś zaatakować. No będę tak próbował jak głupi.
Χαρίζεστε. Προσέρχου.
No masz.
Ουσαπός. Απεκχόμεθα.
A czekajcie.
Απεκχόμεθα.
<laughs> No dobra. Trudno się mówi. O kurde. A. 52. No i nie żyje. O kurde. Czy ja jestem tu w stanie...
بكل ربيو في قلم ثنا شوي لخ بقرم.
Tylko to, że ten miecz mi oddał.
تقابلي إيه؟
O, czekajcie, czekajcie. Wypowiedz wojnę. Aleksander.
لبخ لا شرير.
O, nie godzi się. To spróbujmy coś takiego zrobić.
Anuk חשבתי וידעתי.
Tylko gdzie oni są? To jest dobre pytanie.
תיסופה לטה.
Wypowiedz wojnę. O, i Petrek ktoś zbudował. Kurde, będę grał od nowa, słuchajcie, bo tutaj gdzie, jak? No, wolę to zabić. W pierwszej kolejności, ale gdzie tyle wojska? Jeszcze ten generał. Z czym do ludzi? No można by się wyleczyć, próbować tutaj coś jeszcze zrobić. Ale nie wydaje mi się tutaj to prawdopodobne, żeby tu cokolwiek zrobić.
Jakby te tereny były jeszcze lepsze. Tutaj tak płaskie terytoria, no ja tutaj nie jestem w stanie taktycznie nic wykombinować. To jest problem. O kurde. O kurde. No i jest ta gra, ta seria nazywa się Resetem Cywilizacji i będziemy resetować Civ 5, bo za chwilę stracimy Damaszek. Ja tutaj nic nie wykombinuję. No gdzie, kurde. Szkoda, no. Ale strasznie biedna mapa. Badziewne te terytoria tutaj. Dobra, trzeba to. Tego ustawmy tutaj. Tu sobie idźmy. No, za chwilę mogą mi go przejąć. No dobra, walmy tutaj w te... Jeszcze ten na mnie idzie chyba. <laughs> Wziąłbyś, zaatakował Olka.
Quid vis?
Co ty? A nie, jeszcze nie może.
Continua.
No będę próbował ten miedź przehandlować. To jest wzgórze, stąd sobie trochę postrzelam. Może się uda. No i to fatalny odcinek, szanowni państwo. Drugi i ostatni na tej mapie. O kurde. No, jeszcze się Damaszek trzyma. Jakbym miał te mury, to bym tutaj może i to wybronił. Jedno i drugie. Ale bez tego to wpierdziel będzie. Jejku. Ale bęc... Jezu. Z czym do ludzi? Co ja tutaj kombinuję? Ale wpierdziul. Jeszcze ten mnie zaatakuje. Za chwilę. No nie, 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 nie. Czekajcie, jakbym tak... No to nie, jeszcze jaki wpierdziul. I tutaj. Oni przez tę rzekę atakują, mogą nie dać rady. Ale nie no, trzeba coś zabić. Dobra, strzelmy w tego. Zabijmy. Tu chyba będziemy w stanie tego łucznika łatwo ubić. No ale to nic nie pomoże, bo i tak Mekkę stracimy w przyszłej turze.
O, już ma takie. No fajnie, fajnie, bardzo fajnie, że ma. No i chciałem iść tutaj ten kamień obrobić, ale to nie ma sensu teraz. Zostaniemy tu chwilkę. Zobaczymy, jak Mekka padnie. No chyba, żeby nie, nie dobra, nie. Co już poddaje się w zasadzie. Nic tu z tego nie będzie już. O, jeszcze się wyleczył awansem. A. Natrzepał skubany jednostek. No i tutaj Mekka pada, kończymy gierę. Kurde. Ale smutek, patrzcie. Wróg się zbliża. Mekka zdobyta. No i tym smutnym akcentem chyba kończymy. Bo to już nie ma sensu żadnego. Ojejku. Naprawdę reset cywilizacji. Ale smutek, ale płacz teraz tutaj przyszedł. Za chwilę Damaszek jeszcze padnie. Kurde, nie no fajnie, że mapa była trudna. Natomiast strasznie płaska. W takim płaskim terenie no nie ma co robić. Nie ma jak walczyć, jak się ustawiać. No bo gdzie, jak? Co tu wykombinować? Jakby ta, nie wiem, mapa była bardziej górzysta, to bym mógł jakoś to zblokować, tę grecką armię i coś może bym wykombinował, a tak to pozamiatane. Tutaj po prostu nie było, no nie było po prostu szans, żeby to jakoś rozegrać. Jakiś plan ambitny, taktyczny w życie wprowadzić. Żadnych szans. Zalał mnie po prostu jednostkami i w takim płaskim terenie szybko zdobył moją Mekkę. Moją stolicę. Żegnamy się. Koniec, szanowni państwo. Gram oczywiście zaraz raz jeszcze, z tym, że na innej mapie. Tyle, tyle. Smutek, żal, rozpacz. Nie podoba mi się to w ogóle. Trzymajcie się, pozdrawiam. I na razie.